Cześć! Dzisiaj powiemy, dlaczego istnieją śpiwory prawe i śpiwory lewe i pokażemy, jak takie śpiwory połączyć ze sobą. Oznaczenie, że śpiwór jest prawy bądź lewy, mówi o tym, z której strony został zainstalowany zamek. Żeby połączyć dwa śpiwory ze sobą, nie muszą to być dokładnie te same modele. Natomiast powinny to być modele, które mają podobną długość zamka oraz jego konstrukcję. Dla potrzeb tej prezentacji wzięliśmy dwa śpiwory marki Volven, Superlight 1 to śpiwór syntetyczny oraz puchowy śpiwór Polaris. Śpiwory musimy ustawić zamkami do siebie, a następnie rozpiąć na całej długości. Później przychodzi kolej na łączenie śpiworów. Najpierw musimy połączyć zamki znajdujące się na dole, a następnie zapiąć zamki górne. W ten prosty sposób z dwóch śpiworów jednoosobowych możemy zrobić jeden śpiwór przeznaczony dla dwóch osób. Zapytacie, po co takie rozwiązanie? Nic nie grzeje lepiej niż drugie 36,6.